Siemano, z tej strony Kuba z kanału Świat Gekonów. Przepraszam, że wczoraj ani przedwczoraj nie było odcinku, ale niestety, no wiecie, zaczęła się szkoła i lekcje. Dobra, to tak, u Ciapka to byłoby na tyle, bo on ogólnie teraz siedzi tam gdzieś sobie, nie widać go na pewno, gdzieś sobie tam siedzi z tyłu, bo on ogólnie dzisiaj był brany i już no nie będzie raczej brany, bo się zdenerwował. A u Ciapki wygląda tak. Ta trzykrotka bardzo dobrze się trzyma i roślinki. Tutaj karma jest jej i tutaj ogólnie Ciapkę wam już pokazuję. Jeszcze tutaj szybkie zbliżenia na Ciapka. A to jest Ciapka. Chodź. No, Ciapusia jest w świetnej formie. Liniała chyba. Bodajże. Bo jest taka no mocniejszy kolor pomarańczowy ma, więc liniała raczej. No, więc to by było na tyle w tym odcinku. No taka szybka relacja z hodowli. No to siema.